Dzień dobry. sto osiemdziesiąt stopni, sto osiemdziesiąt filmików, trzynaście minut codziennie. Dzisiaj chciałem opowiedzieć o znowu R P G, znowu o Dungeons and Dragons, ale o tej stronie mm, tego hobby takiej bardzo praktycznej, bardzo materialnej. Mówiłem już wcześniej o tym, że, że pisze się fabułę, że wymyśla się postacie, odgrywa się te postacie i to jest to wszystko, co, co robiłem będąc w, w izolacji pandemicznej. Natomiast jest jedna rzecz, której niestety nie mogę odżałować, a to nie mogę odżałować tego, że, że niektórych rzeczy, które przygotowałem na sesję, jeżeli chodzi o, o miniatury, o scenerię, nie byłem w stanie pokazać graczom, nie byłem w stanie postawić na stole, nie byliśmy w stanie używać figurek, i, bo to jest część tego hobby, która jest taką rzeczą równoległą, niekoniecznie bezwzględnie potrzebną. Większość może się odgrywać w tak zwanym teatrze wyobraźni, jak to się mówi, ale jeżeli już robisz coś takiego i pokażesz to graczom, to co przygotowałeś, to faktycznie jest to warte każdych pieniędzy, ich reakcja na to. Niestety dlatego, że wszystko mam w pracy, w, w kartonach, w, w skrzyniach, wszystko, wszystko jest, większość jest tam, więc nie mogę zbyt dużo po-, pokazać. Może pokażę to w jakimś innym odcinku. Mam przy sobie trzy rzeczy, które zrobiłem samodzielnie, czyli które nie są jakimiś kupnymi rzeczami, czyli nad którymi pracowałem i jest, jest to dzieło moich rąk. Więc po pierwsze pokażę bramę do Krasnoludzkiej Świątyni. To jest brama do Krasnoludzkiej Świątyni, która w momencie, kiedy się otwiera, kiedy gracze rozwiązują zagadkę, to oczy się świecą wielkim figurą krasnoludów. I oczywiście skala jest taka, że człowiek jest mniej więcej taki, więc to robi wrażenie, że to jest wykute, wykute w skale i to się stawia na, na stole. A druga rzecz, którą zrobiłem, to jest praktycznie figurka zrobiona prawie od zera. To jest taki leśny potwór, który, który jest zrobiony z, z roślinności i który wciąga, nazywa się zgnilec i wciąga do siebie Ofiary, które gniją w środku, stają się częścią lasu. I kto grał u mnie w Bliźnięta Stormcrest, ten spotkał się z czymś takim na samym końcu. Jeżeli będziecie grali u mnie Bliźnięta Stormcrest, to robię wam wielkiego <laughs> spoilera, ale dokładnie tak wygląda ten jegomość. E, Więc to jest zrobione praktycznie od zera przy pomocy farb, przy pomocy mas modelarskich, rzeczy, które są dostępne ogólnie. I tak jak mówiłem, człowiek jest przy tym gdzieś taki, więc to jest duży potwór, duży przeciwnik. Robi wrażenie, kiedy go się stawia na polu. No i coś, co mam w domu, oczywiście są inne rzeczy, które wyszły mi lepiej, natomiast to jest coś, co mam w domu i nie byłem w stanie tego pokazać graczom. A to jest taki okrągły budynek, który w środku ma kamienną podłogę. Kamienna podłoga, która jest ważna z kilku powodów. Przede wszystkim dlatego, że wygląda realistycznie. Po drugie, bardzo łatwo na takiej podziałce odmierzać, odmierzać ruch postaci. No i to jest mur murowany. Tutaj częściowo ten budynek jest zburzony. Tutaj porosły jakieś krzaki. Ma również takie wąskie okna. No i tak wygląda ten budynek. Co jest głównym materiałem budowlanym przy, przy sceneriach? O dziwo styropian. Tu w ogóle to totalnie nie wygląda na styropian, dlatego że ta, ten proces technologiczny jest trochę bardziej skomplikowany, ponieważ najpierw braki i szczeliny wypełnia się szpachlą budowlaną, potem maluje się wodą z klejem i z farbą, co powoduje, że robi się na tym taka skorupa. Potem kryje się to kilkoma warstwami farby, żeby uwydatnić nierówności, które robiło się wcześniej każdej cegiełce, żeby stworzyć fakturę kamienia. A akurat dno tutaj to jest płyta H D F, na której wyciąłem własnoręcznie odmierzone, odmierzoną podziałkę, żeby, żeby wyglądało dobrze. Więc moi gracze w kampanii, która się już zakończyła, niestety nie mieli okazji grać w tym, ponieważ graliśmy zdalnie. <laughs> I, i tak samo pierwsza rzecz, którą, którą zrobiłem, ale której nie mam w tej chwili w, w domu, mam ją w pracy, to był gliniany golem, którego też ulepiłem. To była chyba pierwsza rzecz, którą zrobiłem, więc miałem niesamowitą satysfakcję z, z tego, że go zrobiłem, ale niestety niesamowicie Zawiedziony byłem tym, że nie byłem w stanie tego pokazać, bo praktycznie tak jak wszystko to, co robię, czyli jest to, jest to jakaś, zawsze jakaś forma występu. Efektem, na który liczę, jest efekt wow u, u słuchaczy. U słuchaczy, u graczy moich. Czyli jeżeli postawię coś na stole, to oni mówią, wow, ale to jest wykonane, ale fajnie. Ja oczywiście mogę im opisywać wszystko inne, ale jeżeli już im zrobię taką pomoc wizualną, to naprawdę wprowadza to klimat i wprowadza to taką fajną atmosferę. Gracze, którzy do pewnego stopnia nie widzieli na przykład potrzeb w posiadaniu swojej figurki, figurki swojej postaci, bardzo szybko wkręcali się w to i mówili, tak, ja chcę mieć własną figurkę zaprojektowaną e, e, tak jak ja chcę i, i, i chcę swoją figurką grać, a nie jakimś tylko mm, płaską, wyciętą z tektury, e, jakimś takim erzacem, czymś, co, co ma być tylko znacznikiem e, na polu walki. E, dlatego, że no, no podchodzi się do tego w taki, w, w trochę inny sposób. A figurki i scenerie są nie po to, żeby głównie prowadzić totalnie wszystko, czyli ja uważam, że przesadą jest, kiedy robi się całe miasta, robi się całe metropolie tylko po to, żeby odegrać jedną scenę w jednym budynku, albo że każdy budynek w środku jest grywalny, to też nie ma sensu. Takie rzeczy można już robić na, na, na winylowej macie, rozrysowując pomieszczenia w środku i sytuacje taktyczne. Właśnie te rzeczy są zwykle potrzebne do walk, do rzeczy taktycznych, czyli jeżeli już dojdzie do walki, jeżeli już dojdzie do takiej sytuacji, to wtedy faktycznie wyciągamy figurki i wyciągamy e, scenerię e, i już możemy coś pokazać, kto gdzie się znajduje, jakie są odległości, jakie są zasięgi różnych efektów, czy też ataku bronią, czy też jakiegoś zaklęcia, które wybucha w takiej, w takiej sferze albo, albo inaczej. A dla mnie osobiście to jest takie, to jest taka rzecz, której naprawdę nie wiedziałem, że będzie mi brakowało i naprawdę nie wiedziałem, że tak bardzo się w to wkręcę. Ten crafting er pe gie-owy powoduje, że, że tak jak siedzę nad tym wszystkim, to się mocno uspokajam i odpoczywa moja głowa, kiedy robię coś rękami. Fakt, że przez cały okres izolacji od, od marca po prostu tego nie robiłem, bo nie widziałem sensu, bo nie miałem dla kogo to robić, bo, bo nie wiedziałem, na jak długo będziemy i byłem taki trochę załamany tym, nie wiedziałem, na jak długo będziemy zamknięci. No i trochę Trochę odłożyłem to wszystko. Mam w domu trzy duże kartony resztek plastikowych, styropianowych i różnego <laughs> rodzaju innych, które, które używam do, do robienia różnych rzeczy. Teraz powoli jakby się zbieram do robienia zupełnie nowych rzeczy. Oczywiście ciężko mi jest to robić, dlatego że wiele rzeczy robiłem z myślą o kampanii, czyli robiłem lokalizacje, budynki i takie rzeczy, dlatego że wiedziałem, że przydadzą mi się w kampanii. Wiedziałem, że to będzie coś, co postawię na stole w tym i w tym momencie. Będzie to miało miejsce wtedy, taka będzie, taka będzie sytuacja. Okazywało się, okazało się, że wiele rzeczy niestety zostało w kartonie i nie zostało pokazanych, więc cóż, po prostu zostawię to na później, bo już zanosi się na to, że już niedługo, już niedługo, już za chwileczkę, już za momencik będzie ten czas, kiedy będziemy mogli usiąść przy jednym stole w tych kilka osób i poprowadzić coś. A tymczasem ograniczam e, sesje, które ja prowadzę z kilku powodów. Chcę właśnie odpocząć, chcę nałapać jakiejś motywacji, ale również chcę coś zrobić craftowego. Chcę zrobić coś fajnego, chcę zrobić kilka rzeczy, które będą, które będą ciekawe, które dla potencjalnych graczy będą fajną rzeczą, taką urozmaicającą grę. Oczywiście jak potem idę na sesję i sesja dzieje się gdzieś indziej, w innym budynku albo coś takiego, to jestem strasznie obładowany. Mam jedną skrzynię z miniaturkami i podręczniki, i worek z kościami, i tutaj jeszcze do tego wielką skrzynię z całym dungeonem modułowym, czy z jakąś tam jaskinią albo jakimś właśnie lochem, budynkiem modułowym. I tego jest mnóstwo, więc no cóż, ale jest to fajne, bo właśnie ten efekt, ta, ten, ta część tego teatru, to jest właśnie, jeżeli biorąc pod uwagę to, że, a, że R P G jest trochę teatrem, to to jest scenografia, to to jest scenografia i to są kostiumy. Czyli robienie tego wszystkiego, malowanie figurek ee, i, i przygotowywanie tego jest, e, jest też satysfakcjonujące. Jeżeli chodzi o figurki, to najczęściej figurki są kupne i najczęściej figurki są takimi rzeczami, które się kupuje gotowe. Dlatego, że są to dosyć małe rzeczy, ale ja mam na koncie zrobienie kilku figurek na zamówienie, praktycznie z, no nie także z niczego, ale z złączenia kilku różnych rzeczy, z wykorzystywania jakichś podzespołów i robienia takich figurek, które są wyglądem jak najbardziej to tylko możliwe zbliżone do postaci, którą gracz sobie wymyślił. Takich mam na koncie cztery albo pięć, musiałbym policzyć, ale to wszystko będę ewentualnie kiedyś tam pokazywał w przyszłości. Pokażę, jak to wygląda. Oczywiście te gotowe, które wziąłem i pomalowałem, też mam kilka. Również co, co udało mi się zrobić, to udało mi się zrobić kilka tacek do rzucenia kośćmi. I to jest taki gadżet, który gracze często uważają za totalnie niepotrzebny, natomiast jeżeli jest pełen stół ludzi, którzy każdy ma, nie wiem, podręcznik, karty, gry, ma kości, ma picie, chipsy, jest właśnie rozłożona jakaś makieta, są figurki i tego jest mnóstwo i cały stół jest zawalony, tym bardziej jak mnóstwo ludzi. Jest to wygospodarowanie jakiegoś takiego miejsca, gdzie bezpiecznie się rzuca, czyli gdzie jest ta tacka, na której się fajnie rzuca, gdzie kostka nie spadnie ze stołu albo nie uderzy w inne kostki i jest to fajnie zorganizowane. To jest naprawdę fajne, fajne rozwiązanie i, i o ile, o ile przy innych gadżetach er pe gie-owych ja mam wątpliwości, jak są specjalne drewniane z egzotycznego drewna pojemniki na przenoszenie swoich miniaturek i swoich kości, to to już jest dla mnie trochę nadużycie, bo ja mam po prostu skórzany worek, sakwę, w której trzymam wszystkie swoje kości, a figurki e, trzymam w różnego rodzaju e, szkatułkach, skrzyneczkach, które, e, które albo nabywałem, albo znajdowałem gdzieś. E, Na przykład mam ta skrzynia, którą tutaj widać, drewniana, to to jest e, po herbacie, więc, e, więc nie ma co, więc nie ma co się dziwić. Może pokażę kilka rzeczy, e, które mam. Tak, każdy, kto się zajmuje, każdy, kto się zajmuje malowaniem figurek, ma coś takiego jak pile of shame, czyli ma figurki, których jeszcze nie pomalował i czekają na pomalowanie. To mam takiego Tieflinga Warlocka, który jest niepomalowany i to jest kupne i to jest, to jest kupiony i to jest firmowane przez wydawcę Dungeons and Dragons, więc jak najbardziej jest a propos. Ale największym producentem takich, takich figurek, które są dostępne w Polsce, dlatego że, że są najbardziej popularne, jest firma Games Workshop, którzy są również wydawcą wydawcą Warhammera. I z, z tego cyklu ja akurat mam dwie, dwie rzeczy, które, dwie grupy, które jedną mam niepomalowaną jeszcze, czyli jest w dalszym ciągu częścią mojego pile of shame i to są, a, i to są szkielety. To jest taka armia szkieletów, one są częściowo pomalowane, bo pomalowałem je elementy srebrne, ale nie wszystkie kości pomalowałem. I orcza armia, która, która właśnie e, e, miała być e, na finale kampanii i to oni mieli walczyć z bohaterami, ale niestety e, odbyło się to zdalnie, więc, e, więc nie. Więc nie zostało wykorzystane. A tu przypadkowo znalazłem również, a tu jeszcze, a to są pierwsze figurki, które udało mi się pomalować, które malowałem, to były szkielety takie innego rodzaju, trochę gorsze. A oprócz tego jeszcze są, mam jeszcze zombiaki, które są pomalowane też całkowicie. O, ten zombiak ma, ten zombiak ma, e, ma nóż. Co jeszcze? Tutaj jest, o, tu jest e, orczy szaman. E, to też pomalowałem. E, natomiast e, do, z, w niektórych przypadkach po prostu robiłem rzeczy od samego początku. I tak jak na przykład zrobiłem tego węża dusiciela, który, z którym bohaterowie się musieli, gigantycznego węża dusiciela, z którym bohaterowie musieli się zmierzyć. Tak, przypominam, to jest człowiek, a to jest, a to jest wąż, więc różnica wielkości była duża i w tym momencie pamiętam, że bohaterowie ledwo uszli z życiem. Jestem znany jako ten D M, który maluje innym graczom rzeczy, dlatego czasami dostaję różne rzeczy. Dostałem od jednej z moich graczek do pomalowania taką figurkę, której jeszcze nie pomalowałem i właśnie to jest podwójny shame, <laughs> dlatego że, dlatego, że jeszcze się za to nie wziąłem. A figurka jest bardzo atrakcyjna, bo jeżeli jest niepomalowana i gotowa, to wygląda tak. Jak na razie nie jest ani sklejona, <laughs> ani pomalowana, podkładana jej niczym i jest w częściach i wygląda tak. Więc za to się będę brał e, za chwilę i będę się brał za malowanie tej figurki, żeby, e, żeby już na ruszenie e, od nowa e, z powrotem do pracy mieć już e, kilka rzeczy, które obiecałem graczom, e, że zrobię, mieć zrobione. Filmik mi się przedłużył, ale jak zaczynam gadać o tych rzeczach, to po prostu płynę, więc nie ma co się dziwić. Do zobaczenia i nie jest na pewno ostatni filmik, w którym pokazuję jakiś crafting, który robię. Być może za jakiś czas pokażę coś innego. Dziękuję, do widzenia.